Klaudia Sedlaczek-Hebda, witam Państwa w piątek 5 lipca i zapraszam na najnowsze wiadomości. Rozpoczynamy Jaworexpress. Dwie jaworznianki straciły potężne sumy z oszczędności swojego życia. Padły ofiarami oszustwa metodą na COVID.
Proszę Państwa, szanse na odzyskanie utraconych środków i oszczędności życia są nikłe z tego powodu, że te pieniądze zazwyczaj tego samego dnia w ciągu kilkunastu nawet minut mogą już być wpłacone na jakieś zagraniczne konta.
Policjanci z Jaworzna bez przerwy odnotowują zgłoszenia od osób, które zostały na różne sposoby oszukane. W wyniku takich działań dochodzi do utraty dużych ilości pieniędzy. Tym razem ofiarami stały się mieszkanki Jaworzna. Oszustwa były dokonane metodą na COVID lub na lekarza.
W pierwszym przypadku 81-letnia mieszkanka, w drugim przypadku 82-letnia kobieta. Sposób działania sprawcy ten sam. Kobiety otrzymały telefon od nieznanego mężczyzny na telefon stacjonarny z informacją, że córka, syn jest śmiertelnie chory, znajduje się w szpitalu i prawdopodobnie jest zarażony chorobą COVID. W związku z tym będzie potrzebne środki finansowe, gotówka na lekarstwo dla umierającego syna córki. Ta starsza osoba wierzy w to, przygotowuje gotówkę, kontynuuje tą rozmowę z oszustem. Oszust utwierdza w przekonaniu, że przekazanie tych środków spowoduje uratowanie życia córki czy syna. Następnie przekazuje również informację, że mąż kobiety i w jednym, i w drugim przypadku może udać się do szpitala i w celu zrobienia badań, czy mąż nie został zarażony również tą chorobą, jak również w celu odwiedzenia córki bądź syna. Wtedy kobieta zostaje i w jednym, i w drugim przypadku sama. Oszust wykorzystuje tą sytuację, kontynuuje rozmowę ze starszą kobietą. Kobieta udziela informacji o adresie zamieszkania, udziela informacji o tym, że posiada gotówkę w mieszkaniu, w jakiej wysokości. Przygotowuje tą gotówkę. Po kilkunastu minutach w mieszkaniu zjawia się tak zwany kurier, odbierak, który odbiera tą przygotowaną gotówkę. W pierwszym przypadku była to kwota 30 tysięcy złotych, w drugim przypadku kwota 150 tysięcy złotych w gotówce. Starsza osoba kontaktuje się wtedy z synem, z córką i uzyskuje informację, że żadnej choroby nie było.
W związku z tym, proszę Państwa, apelujemy o ostrożność. Apelujemy i przede wszystkim w takich sytuacjach mówimy, jak się zachować. To są kolejne przypadki, gdzie oszuści wykorzystują łatwowierność i dobroć osób starszych. W takich sytuacjach na pewno należy zachować ostrożność, jeżeli dzwoni do nas jakaś osoba, która podszywa się pod członka naszej rodziny i prosi o przekazanie pieniędzy, to w pierwszej kolejności powinniśmy nie podejmować żadnych pochopnych kroków, czyli powinniśmy się rozłączyć, nie obawiać się tego, że tutaj czas nam ucieka, tylko upewnić się, że rozłączyliśmy to połączenie i zadzwonić do syna, córki i upewnić się, czy aby na pewno ta pomoc jest potrzebna. Nie informujemy na pewno o tym, jaką posiadamy ilość gotówki w mieszkaniu. Jeżeli mamy jakiekolwiek podejrzenie, że to jest jakaś osoba podszywająca się pod członka naszej rodziny, to też jeżeli nie mamy możliwości dozwonienia się do syna bądź córki, no to dzwonimy na numer alarmowy 112 i informujemy policjantów o tej sytuacji. Na pewno trzeba, proszę Państwa, rozmawiać ze swoimi rodzicami, z dziadkami. Właśnie jak się zachować w takich sytuacjach. Jak zachować się w sytuacji, kiedy ktoś zadzwoni i podszywa się właśnie pod członka naszej rodziny. Na pewno nie podejmujemy takich pochopnych kroków, że przygotowujemy od razu gotówkę i przekazujemy oszczędności swojego życia. Nie zapominamy o osobach starszych, które mieszkają samotnie. Tak jak mówię, w każdym przypadku, w którym mamy podejrzenie, dzwonimy na numer alarmowy 112, tylko najpierw musimy być pewni, że rozłączyliśmy rozmowę. My oczywiście po otrzymaniu takiej informacji natychmiast zaczynamy działać. Ważne, proszę Państwa, jest to, żeby w przypadku zorientowania się, że doszło do oszustwa, doszło do przekazania pieniędzy, żeby ta informacja jak najszybciej znalazła się na policji. Wtedy dzwonimy na numer alarmowy, przychodzimy, składamy takie zawiadomienie. Szanse są zawsze, to jest ogrom pracy operacyjnej, który musi być spowodowany, żeby doszło do zatrzymania sprawcy.
Rozpoczął się okres nauki latania dla bocianów zamieszkujących komin pana Stanisława.
Pan Stanisław w przygotowanym na kominie gnieździe co roku gości bociany. Tego roku para, która przywędrowała do niego, doczekała się młodych. Dla gospodarza jest to niewątpliwy powód do radości, ponieważ na świecie pojawiły się aż trzy nowe bociany.
Nasze małe boćki czują się świetnie. Zauważyłem, że mają wspaniałych rodziców.
Starają się wykarmić je i wychować najlepiej, jak tylko potrafią. Po prostu małe rosną jak na drożdżach. W tej chwili zaczynają się uczyć latać, fruwać, podskakują naokoło gniazda nieraz, a młode patrzą, jak stare ich dopingują, siadając na pobliskich słupach energetycznych i trochę klekocą, trochę skrzydłami ruszają, a tamte młode starają się je naśladować.
Warto zaznaczyć, że jest to prawdziwy ewenement. Teraz młode ptaki są już na tyle duże, że zaczynają ze swoimi rodzicami lekcje latania. Okoliczni mieszkańcy mogą podziwiać próby wzniesienia się bocianów w powietrze. Ich rodzice natomiast często krążą wokół komina oraz przesiadują na latarni ulicznej i klekotem nawołują dzieci.
Tak, właściwie to, co jest w tym roku z naszymi bociankami, to jest ewenementem, bo dwa bociany jest norma, jeden minimum, natomiast te trzy, które się wylęgły u nas w tym roku, to jest naprawdę bardzo dużo jak na ten gatunek ptaków. Natomiast wygląda na to, że mają tutaj bardzo dobre warunki.
Pan Stanisław także rozważa montaż kolejnego gniazda w okolicy, by młode, gdy dorosną, mogły osiedlać się blisko swoich rodziców. Planuje on ulokować je na swojej posesji lub bliżej przebiegającego obok Koziego Brodu. Gniazda w tej okolicy oferują świetne warunki mieszkaniowe dla bocianów, ponieważ zamieszkują one przy dużej przestrzeni, która jest ich żerowiskiem.
Zastanawiam się, czy im gdzie jeszcze drugie gniazdo nie zrobić, bo ponieważ jest taka zasada, że młode zwykle chcą się osiedlić w przyszłym roku w pobliżu rodziców. Może mi się to uda.
Pozostaje więc czekać, aż i te ptaki doczekają się młodych i miejmy nadzieję, że równie licznie przychodzących na świat.
Regulacje dotyczące zrównoważonego rozwoju będą dużym wyzwaniem dla biznesu. Firmy potrzebują dużego wsparcia od państwa.
Wyzwaniem jest wdrażanie ESG w organizacji, podejście takie dotyczące zrównoważonego rozwoju, bo to jest duża zmiana w organizacjach, bardzo duża. To jest w zasadzie transformacja i sposobu prowadzenia w ogóle biznesu przez przedsiębiorców. I tutaj w tym kontekście jest bardzo dużo też wymagań prawnych i z racji chociażby tego, że te wymagania po prostu też i wdrażanie ich po prostu kosztuje przedsiębiorców, to uważam, że na ten moment jest to bardzo duże wyzwanie właśnie dla tych chociażby firm sektora MŚP. Więc te regulacje, które wchodzą, które obecnie już zaczynają funkcjonować u nas w Polsce, są bardzo dużym wyzwaniem dla przedsiębiorców. Szansą dla nich obecnie jest oczywiście nieunikanie tych regulacji, które właśnie, z którymi mamy do czynienia w kontekście ESG,
I zrównoważonego rozwoju, tylko przygotowanie się do tych zmian, ponieważ jeszcze teraz chociażby firmy sektora MŚP jeszcze troszkę mają czasu, więc myślę, że to jest świetny moment na to, żeby wykorzystać ten czas i żeby przygotować się do tych zmieniających się regulacji, po to, aby zyskać przewagę po prostu konkurencyjną na rynku, po to, żeby swój biznes właściwie rozszerzyć, tak żeby on się rozrastał. Czyli nie unikać tych regulacji, a dostosować się, współpracować ze swoimi dużymi klientami, którzy mogą być dla nas wielkim wsparciem, jeżeli chodzi o edukację, a też wprowadzanie dobrych praktyk właśnie w zakresie ESG. Firmy potrzebują dużego wsparcia, na pewno też edukacyjnego, merytorycznego, ale też finansowego. I myślę, że rolą wsparcia byłyby chociażby jakieś preferencyjne warunki dotyczące być może wdrażania właśnie ESG do organizacji, ale też kwestii dotyczących optymalizacji procesów. Mówimy bardzo dużo też tutaj w kwestii ESG o zielonej energii, ale też chociażby inwestycji w przyszłościowe, innowacyjne też parki maszynowe, więc myślę tutaj bardzo mocną i dużą rolą państwa mogło być takie wsparcie właśnie tych przedsiębiorców, którzy chcą już teraz korzystać i działać w obszarze zrównoważonego rozwoju, tylko po prostu bardzo często nie mają na to środków. I to wsparcie i taka pomoc jest zdecydowanie potrzebna ze strony państwa. Nowoczesne, zrównoważone kultury organizacyjne są bardzo istotne, ponieważ jeżeli mówimy o wdrażaniu zrównoważonego rozwoju czy podejścia opartego na zrównoważonym rozwoju do organizacji, to tutaj ta świadomość, ale też kultura organizacyjna i prowadzenie organizacji musi być oparte właśnie na ESG i zrównoważonym rozwoju. Oczywiście tutaj bardzo dużą rolę ma zarząd, ponieważ jeżeli on jest świadomy i wie, że potrzeba jest działania w tym zakresie i będzie dalej cedował te obowiązki, ale też szerzył świadomość u siebie w organizacji, to na pewno szybciej jako firma przyzwyczajimy się do tych zmian i zaczniemy po prostu inaczej funkcjonować właśnie bazując na tych filarach środowiskowym, społecznym i zarządczym.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Expressu. Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia już w poniedziałek.